Christmas tree, oh Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, thy leaves are so unchanging.
Hej kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Jest poranek, dziewczyny poszły do szkoły, jesteśmy w domu. Ale jak już się ogarnę, trochę odpocznę, bo spałam trzy godziny, to odezwę się do Was i opowiem Wam, jak tam droga, jak tam lot, jak tam ogólnie wszystko. Ale jesteśmy całe, zdrowe, w domku.
Pobudka. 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 Mleczko czeka. Mleczko czeka. Dzień dobry.
Kochani, dzisiaj chciałam Wam powiedzieć o bardzo fajnej multiagencji. Chciałabym Wam polecić bardzo fajną stronę internetową, dzięki której możecie zakupić ubezpieczenie. Ubezpieczenie samochodu typu O C, A C. Multiagencja internetowa to jest takie miejsce, w którym porównacie do siedemdziesięciu sześciu ofert ubezpieczycieli i możecie wybrać najlepszą ofertę dla siebie i dzięki tej stronie możecie zakupić ubezpieczenie. Ubezpieczenie, które będzie w bardzo atrakcyjnej cenie i po prostu wiem, że to jest bardzo fajna strona internetowa, o której warto Wam jest opowiedzieć i zachęcić Was do skorzystania z zakupu ubezpieczenia poprzez tę stronę. Na stronie są produkty różnych towarzystw ubezpieczeniowych. Możecie zakupić ubezpieczenie samochodu, mieszkania, podróży czy pakiety medyczne. Wszystko to bez wychodzenia z domu. Polisę możecie zakupić albo przez stronę internetową online, albo telefonicznie. Jak sama nazwa wskazuje, możecie uzyskać ubezpieczenie, które będzie w punkt dopasowane dla Was. Zachęcam, wejdźcie, zobaczcie, wypiszcie jak najwięcej danych, bo jak podacie jak największą ilość danych, to wtedy jak najbardziej skrupulatnie będziecie mogli zobaczyć, jakie ubezpieczenie jest dla Was najlepsze, najtańsze i z jakiego jest warto skorzystać. Jak działa multiagencja internetowa Punkta? To jest bardzo proste. Po wypełnieniu bardzo skrupulatnego formularza online, kalkulator składek O C i A C momentalnie łączy się z systemami towarzystw ubezpieczeniowych I wyszukuje dla Ciebie jak najlepszą ofertę. Wyniki kalkulacji ceny będą e, wiarygodne w dniu, w którym wyliczasz swoją składkę i nie masz żadnych ukrytych opłat. Za ubezpieczenie samochodu zapłacisz dokładnie tyle, ile widzisz na ekranie komputera czy telefonu. Czy musisz podawać swoje dane w formularzu? Jak najbardziej. Możesz wpisać takie informacje jak data wydania prawa jazdy, miejsce zamieszkania. Im więcej takich informacji podasz, po prostu kalkulacja będzie jak najbardziej w punkt. Co jest fajne, dodatkowo mogę Wam zaoferować bonus i będą to karty podarunkowe Allegro na kwotę pięćdziesiąt złotych. Oczywiście z tych bonusów i z tej oferty promocyjnej będą mogły skorzystać osoby, które w jak najszybszym czasie z tego skorzystają, tak że po prostu uda im się załapać na tę nagrodę. Warunkiem otrzymania tego bonusu będzie zakup ubezpieczenia O C przez link, który Wam dodam w opisie. W opisie mojego filmu znajdziecie też regulamin, także zachęcam do przeczytania. Promocja jest do wyczerpania zapasów, także kto pierwszy, ten lepszy. Wszystkie informacje dotyczące tego, co opowiedziałam Wam o ubezpieczeniach w punkta kropka p l będą zawarte w opisie. Przeczytajcie regulamin i wszystkie informacje i mam nadzieję, że mogłam Wam polecić bardzo fajną e, stronę, dzięki której możecie e, zakupić ubezpieczenie w super cenie.
Wrócił.
Um, hello. Paul Anna.
Lila.
Korea.
Zobacz, co zrobił z siedzeniami. Mati dopiero zauważyła. Zobacz, co zrobił z siedzeniami. Mamy świąteczne siedzenia. Fajne?
Ale nie mamy tyle czapek.
Skarbuniu, to nie czapki, to są czapki na siedzenia. Zakładaj. No włóż, bo zrzuciłaś. Fajne siedzenia zrobił wam świąteczne.
Hmm.
Dzień dobry, skarby moje kochane.
No, tatuś.
Cześć.
Mało pospałyście, wiesz?
No, my też.
No, bardzo mało. Ale jesteśmy w domku. Smacznego.
Okej, dziewczyny, to będą wasze pierwsze kalendarze otwierane już w domku. Szukamy ósemki wczorajszego dnia.
Przedwczoraj.
Przytrzymam Wam. Ława jest przestawiona, więc szukacie z drugiej <laughs> strony, dziewczyny. Przytrzymam, bo mamy tu piękny stroik.
Osiem. Osiem.
Mati.
Numer osiem. Osiem na.
Lila osiem.
No, Matysia z tamtej, jak Lila wyciągnęła z tamtej.
No.
Osiem, poczekajcie, a dziewiątka?
A dziewiątka.
Po kolei mogą być poukładane.
Nie mów mi, że to będzie napisane, że wracamy do Polski. Liliana dziewięć.
To by był hit. Masz dziewiątkę? Obydwie macie?
Nie, ja nie wiedziałam.
Dobra, ósemkę najpierw dziewczyny.
Ósemka. Nie mów mi, że to mówi, jest napisane, że wracamy do Polski.
O, jak się ładnie poprawiłaś, że nie mówi, tylko jest napisane.
I nie mogę tego rozczepić.
Nie no, już do Polski nie wracamy teraz, już bez przesady. O, jest jakaś kartka też. Co tam masz, Matysia?
Poczekaj, muszę najpierw je wyjąć, bo są takie małe.
A Lila? Ale macie kolczyki, dziewczyny.
<gasps> Ale ładne. Ale ładne.
Pokaż.
Nie wiem, czy to ma być królik.
Tu są takie fajne gwiazdki.
Nie złapię. Pokażemy delfinki.
Ale super!
I takie.
Jakie fajne.
A pokaż.
Myślałam, że jest jeszcze jedna kartka, która mówi, wracamy do Polski. Bo to by było takie śmieszne.
No nie.
Ja chyba sobie przekuję to drugie ucho.
Jeszcze te pokażemy. Drugie ucho.
No, przekuję, ale one są takie ładne.
Nie. Dobra, kolejne okienko. Dlaczego trzeba się śpieszyć? Bo czas do szkoły.
Mm.
O, zaspane dziewczyny trochę.
No.
Fajnie, co macie?
No.
Dwa dni otwieracie, ej.
No, dzisiaj dwa dni co?
A dzisiaj jest
Dziewiąte.
Także otwieracie ósemkę, dziewiątkę. I jeszcze kartkę tam widziałam.
No co?
Dwa, dwa tygodnie do świąt.
Co to Lila?
Co?
Wow, co to jest Lila i Matylda?
Piki!
Ekstra.
Worek?
super.
Worek.
Wow, Mati!
A macie koszulkę?
Jaka śliczna z Tweetim. Pokaż, przyłóż. Przyłóż do siebie. Wow, ekstra.
Ekstra.
A Lila, pokaż z przodu, bo nie pokazałaś najładniejszej rzeczy w tym worku.
Ale fajnie.
W jednym z okienek było pytanie.
W moim.
Dziewczyny, co łamiemy między sobą, składając sobie życzenia świąteczne? Matysia. O, co powiedziałaś?
Nie, ja chciałam powiedzieć.
Płatki do jedzenia.
Nie płatki, ale już blisko.
Takie płatki.
Powiedz, Matysia. Matysia mówi.
Opłatek.
Opłatek!
Takie płatki.
Wiecie, co się robi po przyjechaniu do domu? Trzeba wstawić szybko jakieś pranie. Zobaczcie, jaki się zrobił bałagan <laughs> wszędzie, ale ja to zaraz uporządkuję. Chcę wstawić jasne, a może jutro się uda wstawię ciemne. Tatuś kochany kupił nam gwiazdę betlejemską. Tak było przyjemnie przyjechać w nocy i zobaczyć kwiatka.
Moi drodzy, u nas choineczka już jest obsadzona. Tak w tym roku będzie wyglądała, ale niestety chyba jej dzisiaj nie damy rady ubrać, bo dziewczynki na pewno wrócą przez tą zawaloną noc bardzo zmęczone. Powiem Wam, że dziewczyny na pewno będą zmęczone, zresztą sami zobaczycie, więc dzisiaj raczej już po południu nie będę ich męczyła. Stwierdziłam jednak, że zrobię i rosół, i pomidorówkę, bo doszłam do wniosku, że um, ja wolę pomidorówkę, Lila rosół, więc zrobimy tak, żeby każdy był zadowolony. E, tatuś za chwilę jedzie po dziewczynki, jutro ja biorę kurs, ja będę je wiozła rano i po południu. E, no, a ja sobie też odpoczywać chcę po południu, bo powiem Wam, że jak się tak mało śpi, to człowiek jest taki rozkojarzony. Ale co jeszcze miałam Wam powiedzieć? Jestem mega ciekawa, co kupujecie swoim bliskim w tym roku na gwiazdkę, albo co pisaliście w liście do Mikołaja, co byście chcieli. Napiszcie mi proszę w komentarzach, może jakieś inspiracje od Was zasięgnę.
Ooh, jolly old Saint Nicholas.
Jak twój dzień w szkole?
Super.
Spać ci się nie chce? Zmęczona jesteś? To Matysi.
Ale nałożyłaś tak jak my chcieliśmy.
No, tobie pomidoróweczka, a jej rosół. O, ale najpierw obiadek, a potem pistacje, dobra? No, a powiedzcie mi, czy jesteście śpiące i zmęczone?
Nie.
Nieźle, wy to jednak jesteście silne dziewczyny.
Ja się roz...
Piona.
Nowa część Full House.
Nowa część pełnej chaty?
Mhm.
Wow, no to lećcie oglądać. Kochani, oglądam właśnie vlogmasa, którego teraz e, dla Was wypuściłam na kanale i to jest vlogmas z powrotu do Anglii. I widzę, że bardzo prosicie dalej o pozdrowienia. E, naprawdę tych komentarzy teraz się pojawiło około chyba dwudziestu trzydziestu. Więc słuchajcie, umówmy się tak, bo w tym vlogmasie już nie dam rady, ale proszę Was, żebyście przypomnieli właśnie pod tym vlogiem, e, napisz po prostu pozdrów mnie albo coś w tym stylu i ja się postaram. E, I wrzucę to na końcu któregoś z kolejnych vlogmasów, wiecie, bo czasami ktoś w środku nie jest tym zainteresowany, to żeby mógł sobie obejrzeć całego vloga i na końcu będą pozdrowienia. Także w tym momencie jest ten moment, e, możecie śmiało pisać i ja postaram się pozdrowić znowu jakąś tam część z Was. To jest dla mnie też bardzo fajne i fajnie właśnie jak tak teraz nagrywam codziennie, że jesteśmy tak bliżej jakby siebie trochę i że ja mogę też Was pozdrowić. Uwierzcie mi, że to mi także sprawia przyjemność.
He wants a pair of skates. Susie wants a sled. Nellie wants a storybook, one she hasn't read.
Nie wiem, czy nam da, kochani, wiatrak pogadać, ale stwierdziłam, że czas zmyć makijaż, ale widzę, że ten rozświetlacz się pięknie utrzymuje.
Będę mogła malować z tego.
No pewnie! Weź tego lisa i go pomaluj. I wiecie co? Zakupiłam jeszcze przed wyjazdem do Polski Foreo. Widzicie, mam tu wersję taką mini i to jest taka wersja Do iluś użyć, nie pamiętam, stu, coś w tym stylu. To jest minus, nie możecie jej naładować. Ona skończy swoją ważność, ale słuchajcie, raz ją wykorzystałam, mówię Wam teraz szczerze, przed wyjazdem do Polski i powiem Wam, że byłam w szoku, bo w życiu w to bym nie uwierzyła, że po pierwszym razie ta szczoteczka zrobi na mnie jakieś wrażenie. Myślałam, że to jest taki trochę pic na wodę, a się okazało, że ona była niezła. Przede wszystkim moja cera po zmyciu była bardzo, bardzo taka gładka. Ale wiecie, nie sugeruję się, e, teraz na nowo zacznę ją używać, właśnie sobie zmyję nią makijaż i powiem Wam, czy e, kolejny raz odczucia są też tak pozytywne. Dajcie mi znać też w komentarzach, czy Wy używacie, czy używałyście, mówię tutaj do kobiet, chociaż są wersje męskie, więc hmm, mogłabym zapytać, tej szczoteczki do mycia twarzy. Jeśli ona mi się mega sprawdzi, wiecie, te sto myć czy coś w tym stylu, to e, może skuszę się i zakupię sobie pełną wersję tej szczoteczki, ale na pewno na jakiejś promocji, bo one są drogie, tak?
A co nóż, żeby malować?
A, ale co, potrzebujesz wodę czy co? Tam nie ma chyba, nie, nie potrzebujesz wody? Nie, może te farby mogą być bez wody, sprawdź.
A nie wiem.
A otwórz, zobacz, czy rzadkie są. Dobra, Lila będzie zaraz malowała lisa. I jak zmyję oczy i tak pobieżnie, wiecie, makijaż, to nałożę płyn do mycia twarzy. Ja tutaj mam z funciaka Clean Clear. Nałożę go i Wam pokażę, jak ta szczoteczka działa. Ta wersja mini w ogóle się sama nie wyłącza, więc sami decydujecie, ile jej chcecie e, użyć na twarzy. Więc ja będę starała się dłużej użyć, skoro wiecie, to jest do stu chyba myć. Widzicie, wstępnie zmyłam swój makijaż. Brudne. I teraz obmyję e, jeszcze raz. Dzisiaj sobie kreskę czarną zrobiłam, to mam więcej do zmywania. No, jeszcze dużo było brudnego. Obmyję wodą trochę buzię. Ja należę do tych osób, które nienawidzą zostawiać jakiegokolwiek kosmetyku, nawet toniku na swojej twarzy. Ja zawsze muszę zmyć to wodą na końcu. Wydaje mi się, że cera się nie oczyszcza, moi drodzy, jak od razu po tonikach nakładacie kremy i że my w ten sposób zapychamy. Przynajmniej moja skóra tak się czuje. No i dobra, nałożyłam sobie sporą ilość tego płynu. I to jest taki płyn zwykły do zmywania.
On the first Day of Christmas, my true love gave to me a partridge in a pear tree. On the second day of Christmas, my true love gave to me
Już jakieś pięć minut, może trochę przesadziłam. Zobaczcie, cera jest zaczerwieniona, ale ja naprawdę staram się mocno mm, tę skórę wymasować. I teraz myję, nałożę tonik. Po toniku opłukam twarz wodą, dam tej twarzy e, z dziesięć minut i dopiero nałożę krem. Krem na dzień niby, ale on jest bardzo, bardzo tłusty. To jest Elemis Pro Collagen. I tak wygląda moja wieczorna pielęgnacja. Już nic nie będę nakładała pod oczy. Tak wygląda moja skóra po umyciu i oczyszczeniu. Okazało się, że nie mam toniku, więc y, użyłam takiej mgiełki. Teraz ona złagodzi te wszelkie, wiecie, zaczerwienienie na mojej twarzy. I dopiero później, jak to wsiąknie fajnie, nałożę sobie krem y, na noc. Powiem Wam, że znowu czuję, że skóra jest oczyszczona, jest taka po prostu, jakby to powiedzieć Wam, bardzo, bardzo gładka. No i kochani, pada mi bateria. Chciałam powiedzieć, że cera jest bardzo gładka, a tymczasem kończę dzisiejszego vlogmasa. Trzymajcie się cieplutko, widzimy się w sumie jutro, także jeszcze sobie pogadamy.
pear tree. On the seventh day of Christmas, my true love gave to me seven swans a singing, six geese a laying, five golden rings, four calling birds, three French hens, two turtle doves, and a partridge in a pear tree.